Miałam 12 lat i znalazłam deskorolkę, więc próbowałam na nią wejść.
O.
A ona uciekła mi spod nóg.
Chwila, to skąd ta blizna?
Nadziałam się na nóż.
A, okej. Oparzenie.
O.
To moja sprawka.
Jak to?
Chciałam zakryć bliznę. Po ugryzieniu. Gdy miałam 14 lat, ugryzł mnie zarażony i wiesz, najwyraźniej jestem odporna, więc zrobiła mi się pojebana blizna w kształcie zębów i pęcherzy i... Au!
Pierdol się.
Co? Ej!
Opowiedziałam ci prawdziwą historię.
Moja też była prawdziwa.
Mam cię ugryźć?
Co?
Słyszałaś? Jesse? Zostań tam, dobra?
Nic ci nie jest? Co się dzieje?
Możesz tam zaczekać? Co ty, odwróć się, co ty wyprawiasz?
Jaja sobie robisz? Powinnaś być na patrolu.
Jasne, w taką śnieżycę?
To zioło?
Co tu robisz?
Ludzie na ciebie liczą, rozumiesz? Wiele od nas zależy.
To czemu ty nie stoisz na warcie, co?
Bo Tommy i Joel się nie pojawili.
Jak to?
Godzinę na nich czekaliśmy. Szukałem ich koni, gdy zobaczyłem światła.
Może wrócili prosto do miasta.
Bez zastępstwa? Nie ma opcji. Jaką część ich obszaru sprawdziłeś?
Niewielką.
Rozdzielmy się. Ruszymy z różnych stron. Ogarniemy cały teren w parę godzin.
Nie możesz jechać sama, kto wie, na co trafimy.
Właśnie, a jeśli potrzebują pomocy?
Okej, pojadę na zachód. Dina weźmie południe, a ty wschód. Ale bądźcie ostrożne, co?
Tak.